Kumy drogie, czy słyszeliście, wielkie nieszczęście się stało. U Jaśka żona zmarła, a dziecko sierotka jak się wychowie bez matki?
Oj, źle, źle bez matki sierotce, chociażby ojca miała.
A zeswatajmy ją z tą Zośką, ona sama, on sam zawsze doraźnik ich przy życie, no to do roboty, kumy.
Widzę, żeś kobieta mądra i obrotna. Dobraś dla swojej córeczki, to będziesz i dla mojej. Ja zaś będę dobrym ojcem dla twojej córeczki. Teraz zostawiam was samych, sam zaś pójdę poszukać dzbana opał.
No co się tak gapisz? Przygotuj nam coś do zjedzenia. Dla mojej córeczki miód i słodkie jagody. A dla ciebie wystarczy tylko kubek zimnej wody. A, i posprzątaj, bo w bałaganie nie przywykłam mieszkać. Moja córeczka ma delikatne rączki, a buzia jak laleczka. Takiej to szkoda męczyć.
Oj matko, zmęczona jestem, pójdę się położyć.
Więc weź sobie tę pierzynę puchową, którą tam widziałam. A ty, próżniaku, jak skończysz robotę, idź spać do komórki.
Wszystko cierpliwie zniosę, a może i macoszyne serce i ku mnie się kiedyś odwróci. Jutro macocha wysyła mnie w świat, bym zarobiła trochę grosza. Cóż począć, jak trzeba, to pójdę. Żegnam cię, tatusiu drogi, i ciebie, matko, i ciebie, siostro. Życzcie mi szczęścia, a wnet do was powrócę.
Do widzenia, córeczko. Do widzenia.
Babcia boli.
Zajączku, czemu płaczesz? Co ci się stało?
Nóżka ją boli, nie może na niej stanąć.
Może ja co poradzę. O, patrz, jaki kolec zbił ci się w łapce. Jak się teraz czujesz?
Nic mnie już nie boli, popatrz, mogę skakać.
W mojej chatce światło się pali. Jeśli tu dobrzy ludzie mieszkają, na nocleg przyjmą może. Stuk, stuk, otwórzcie i w progi wpuśćcie. Sercem opłacę rada, każdą robotę spełnię z ochotą. Do każdej pracy się nadam. Chyba tu nikogo nie ma. Głodną drogę do stołu.
Ktokolwiek jesteś, poratuj, nakarm głodnego.
Wybaczcie, tylko tyle mam, ale z serca ofiaruję, wierzcie.
Dobra z ciebie dziewczyna, ułamię kawałek. No to wejdź do mojej chaty i odpocznij.
Ojcze! Witaj, ojcze! Witaj, ojcze! Witaj, ojcze!
Witam was, drogie dziecko, przedstawiam ci moje córki.
Nazywam się Wiosna,
A ja lato, a ja jesień, a ja zima.
Powiedz, dziewczyna, a w tych słowach prawda niech będzie szczera.
Która z nas czterech jest najpiękniejsza? Którą wybierasz?
Piękności pełen ten, kto ma uśmiech dobry i szczery. Jak was jest cztery, tak wszystkie cztery piękne jesteście. Ja w dobroć waszą ufam serdecznie. Wy w moją szczerość
Jesteś, dziewczyno, zmęczona. Idź spać, a jutro coś poradzimy.
Dobranoc. Dobranoc.
Dobra ta dziewczyna, sama głodna, a chlebem się ze mną podzieliła bez wahania.
Robotna być musisz, skoro świat poszła, żeby na rodzinę pracować. I w lesie zajączkowi pomogła. I uprzejma, i grzeczna. Trzeba ją za to wszystko wynagrodzić. Ja sprawię, że gdy ta dziewczyna się uśmiechnie, złote rybki będą w wodzie pływały. Ja sprawię, że gdy ta dziewczyna się uśmiechnie, promienie jaśniejsze od słońca będą w tej twarzy biły. A ja sprawię, że gdy ta dziewczyna przemówi, piękny zapach róż będzie się wokół niej roztaczał. Ja
Czy mogę jeszcze pomóc?
Dziękuję dobrawo za wszystko, a śmieci, które dziś wymiotłaś, zgarnij do fartuszka, ale nie zaglądaj do nich po drodze, dopiero w chacie.
Dziękuję serdecznie, do widzenia. Do widzenia.
Wróciłaś, moje dziecko, tak się martwiłem.
Już cię coś stało. Popatrz, mamo, jaki blask od niej bije i pachnie. Dostałam. Musisz i ty, córuniu, takie dary sobie przynieść. I lepsze masz tu kołacz na sobie na drogę pieszczotko.
I co mnie wasz płacz obchodzi z drogi? O, to jest chyba ta chata. Otwórzcie, nie chcę czekać dłużej.
Ktokolwiek jesteś, poratuj, nakarm głodnego.
A idźże ty precz, dziadu, ja sama głodna.
Głodna?
A może i zmęczona jesteś?
A pewnie, że zmęczona.
No to chodź, ja ci otworzę.
Witaj, ojcze. Witaj, ojcze. Witaj, ojcze. Witaj, ojcze.
Matka z domu mnie wygnała, jeść nie dała, pić nie dała i bez złota wracać nie kazała.
Powiem ci, dziewczyno, a w twoich słowach prawda niech będzie szczera. Która z nas czterech jest najpiękniejsza? Którą wybierasz?
Co mi z tego, która z was jaka? Jak mnie obdarzycie, a hojnie, to będziecie dla mnie wszystkie najpiękniejsze. A jakbyście mi nic nie dały, to będę was miała za szkarady. I koniec. W jeden kosz mi pereł nasypcie, w drugi kosz dukatów. Co macie to dać, dawajcie, bo mi szkoda czasu.
Dary od nas otrzymasz i to takie, na jakie sobie zasłużyłaś.
Gadu, gadu, kiepskie to są gadki, wracam do swej pani matki.
Niedobre to jakieś dziecko, samolubne, kołaczą się ze mną nie podzieliło.
Równie to być musi. I kłamała. Nawet zajączkowi w lesie nie pomogła. I niegrzeczna trzeba ją ukarać. Ja sprawię, że gdy ta dziewczyna przemówi nieprzyjemnie, wąs unosić się będzie. Ja sprawię, że gdy ta dziewczyna śmiać się będzie, jej uśmiech będzie ponury i nie. A ja sprawię, że gdy ta dziewczyna niegrzecznie mówić będzie, wokół niej pojawią się żaby i. Córuju, i co przyniosłaś?
Też mam pełny fartuszek.
Skąd się to wzięło? To przecież szczury, pająki i inne gady.
Nie wiem, dlaczego mnie to spotkało.
Kiedy pójdziemy? Wstyd, wstyd jaki.
Córeczko kochana, zimnem i chłodem tu wieje. Nieprzyjemnie tu jakoś. Myślę, że nic tu po nas. Chyba nie tutaj jest nam szczęście pisane.
Tak, kochany ojcze, chodźmy.